Siemano, cześć. Właśnie przyjechałem na budowę. Mimo że za bardzo tutaj się nic nie działo w ostatnich dniach, odkąd wylali mi ten strop, ale no lubię sobie tutaj przyjeżdżać, popatrzeć, powyobrażać sobie, jak to będzie, pokminić, no i do was pogadać. Bo zauważyłem, że odcinki z budowy lepiej oglądacie niż odcinki nagrane w mieszkaniu. No i właśnie sobie tak teraz tutaj stoję i słuchajcie, jak przejeżdżają auta, czego zawsze chciałem uniknąć, bo w moim, znaczy nie ma działki idealnej, ale w moim domu rodzinnym, tam gdzieś większość życia mieszkałem, to raczej była taka, no po pierwsze, działka była mocno w głąb ulicy, która szła od ulicy głównej. Przez to było zdecydowanie mniej słychać tych aut, no a poza tym było sporo drzew, sporo pobudowanych budynków, no cała ulica była już dawno wybudowana przez domy jednorodzinne, one trochę wytłumiały. No i właśnie drzew, na których zawsze jakieś ptaki siedziały sobie, tam śpiewały i to zawsze jakoś zagłusza te odgłosy ulicy. To mnie trochę denerwuje, nie powiem, że nie. Nie wiem, czy w ogóle to się da jakoś zagłuszyć posadzeniem drzewek właśnie i tym, że po pierwsze drzewa będą szumiały, po drugie ptaki będą śpiewały i tak dalej. No jestem ciekaw, czy to da się jakoś sensownie wyeliminować, chociaż połowicznie. No bo przecież sobie nie będę robił tutaj ekranu dźwiękoszczelnego. No i tak sobie wyobrażam, że siedzę na trawce, a auta przejeżdżają. Czy mnie to będzie wkurzać, czy nie? Może tylko teraz to słyszę, bo się wsłuchuję. No, może tak nie będzie. W ostatnim odcinku podpowiadaliście mi co do kotłowni. Niektórzy mówią, że absolutnie się nie zmieści w mojej kotłowni nic, że macie większe kotłownie i wam się wszystko nie zmieściło i że w ogóle bez szans. I że w ogóle jak ja mogę teraz na tym etapie dopiero się nad tym zastanawiać, a nie na etapie projektowania. No nieważne. Inni za to oczywiście mówią, że mają mniejsze kotłownie, wszystko się zmieściło, kwestia zaplanowania, organizacji. Także oczywiście ile ludzi, tyle opinii, zobaczymy. Z tym okapem blatowym, właśnie chyba pójdę w ten okap blatowy z wyciągiem, czyli ten wysuwany z blatu, który będzie tam, ktoś mi mądrze napisał, widać, że gościu ogarnia i się zna, żeby już na tym etapie, na etapie wylewek tam zrobić jakiś płaski kanał wentylacyjny, więc o tym na pewno będę gadał z wykonawcami, więc mega dzięki za te podpowiedzi, bo raczej w taki okap blatowy pójdę. I co? No i a dlaczego wysoki sufit? Bo też takie pytania padały. No głównie ze względu na design i przestrzeń. Ja rozumiem, że nie wiem, ciepłe powietrze może uciekać do góry i tak dalej, ale lubimy otwartą przestrzeń z żoną i na tym od początku nam zależało, więc taka, a nie inna decyzja.
Dzięki też za wasze opinie dotyczące tej kuchni, która według was jest lepsza. No zdecydowana większość, nie wiem czy nie wszyscy powiedzieliście, że no zmiana na plus z tym, co kumpel mi tam zaprojektował. Ja tam ciągle nie potrafię podjąć decyzji, żona na to na mnie jest wściekła, że raz zdecydowaliśmy, to idźmy w tym kierunku. Widzowie ci piszą, że jest lepiej, no ja się ciągle tam borykam z tym, ale nie, no raczej pójdziemy w tą stronę, tylko ja muszę zawsze nad wszystkim się zastanowić 28 razy, czy nie będę żałował. Jeszcze chcę wam tylko powiedzieć, bo ja dosyć nieregularnie wrzucałem te odcinki, że teraz raczej będę starał się wrzucać co niedzielę w okolicach 16-17, więc możecie sobie tam jakąś przypominajkę zrobić, żeby wam to nie uciekało. Postaram się zawsze w niedzielę, a może czasem jakiś odcinek będzie częściej. No mówię, jak będzie dom już w stanie zamkniętym, będziemy coś mogli sobie grzebać, dorabiać i tak dalej, to myślę, że więcej materiałów będę mógł nagrywać. Niektórzy mówią, że tam jestem księciunio, bananowy chłopak i sobie nie chcę pobrudzić rąk robotą. Nie, ja bardzo chętnie porobię jakąś robotę, taką, której będę mógł nie spierdolić. Więc w miarę chyba prymitywną, jeżeli chodzi o kwestie budowlane, tylko takie mi zostają, więc będę też działał sam, też zobaczycie rzeczy wykonywane przeze mnie, będziecie mogli się pośmiać, pokrytykować. No ale jeszcze nie na tym etapie, no na tym etapie wolałem rzeczy zostawiać specjalistom. Słuchajcie, tutaj przed chatą będzie taki niski murek, dokładnie mniej więcej w tym miejscu. Zresztą pokażę wam tutaj wizualizację od frontu. A tak to tutaj na prawo i na lewo, no tu wiadomo, tu będzie gdzieś brama. No tutaj na lewo nie wiem, czy chcemy mur. Murek? Chyba nie, raczej zrobimy sobie taki grzebieniowy system ogrodzenia. No i muszę pogadać z wykonawcą, żeby wykopał mi tu, jak już ma dostęp, wiecie, jeszcze tu wjedzie kopara. Czy wjedzie tu na coś kopara? Tak, powiedział, że na coś tu jeszcze wjedzie, więc tym bardziej, żeby mi tutaj wykopał i zrobił fundament pod ten murek. Zobaczymy, ile mnie skasuje, to wam powiem. No mam nadzieję, że niedużo, bo to dosłownie ten murek ma, nie wiem, 1,5 metra długości. I jeszcze jedno. I tutaj pamiętacie na wizualizacji... Czekajcie, jeszcze wam pokażę od tej strony. My mamy mieć tutaj wzdłuż tej ściany, tu będzie taras, nie? Generalnie tu. Tu będzie taras. I od tamtej ściany będzie szedł taki murek, ciach, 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 ciach. Dotąd.
Tak jak jest na wizualizacji tutaj teraz widzicie. Więc tak, wzdłuż tej ściany będzie szedł taki murek, na którym się będzie teoretycznie siedziało dupskiem na tarasie i tu też chcę, żeby gościu mi wykopał po prostu i zalał fundamentem. Nawet nie wiem, czy ten fundament, ojciec mi podpowiada, że ten fundament powinien tam wrzucić jakieś dwa pręty, żeby lekko go uzbroić, bo to będzie długi element, więc żeby nie popękał. No i potem sobie znowu to kurczę, albo żeby mi wymurował to z bloczków silikatowych ten murek, albo zrobię to sam, no to będziecie mieli przynajmniej zwałę i będę miał jakiś ciekawy materiał do nakręcenia, że sam sobie... Oczywiście to pewno nie jest nic trudnego, no znowu pewno robię z siebie większą ofermę niż jestem, <laughs> ale myślę, że jest duże ryzyko, że jak ja to będę robił, to coś spierdzielę. No w każdym razie dam wam znać, bo będę miał wyceniane właśnie dodatkowo tutaj zrobienie małego wykopu, zalanie fundamentem i wymurowania tego murku, żeby po prostu miał z tym spokój, bo tak się domyślam, że jeżeli teraz wykonawca mi tego nie zrobi i tak samo tego murku tam przed chatą, to nie zrobię tego przez kolejne 5 lat. No i dobra, ja się żegnam. Dzięki wielkie za dziś. Pamiętajcie, odcinki będę wrzucał w niedzielę. Jeżeli będą częściej, to częściej, ale w niedzielę zawsze na pewno jeden wpadnie. Dajcie te łapy w górę. Pokażę wam zresztą, do jakich statystyk i danych ja mam dostęp, jeżeli chodzi o YouTube Studio. Pokażę wam, ile na tym zarabiam. Pokażę wam, kto mnie ogląda. Generalnie, o, jedna wielka prośba. Około, no, dokładnie tylu was subskrybuje, a tylu nie subskrybuje, teraz to widzicie, więc please wrzućcie subskrypcję, żeby wam te materiały nie uciekały. Łapa w górę zawsze niesie najbardziej film dla twórcy. Widzę, że jeżeli jest tych łapek więcej, to zdecydowanie więcej jest tych odtworzeń. Generalnie pierwsze dwa filmy miałem tam po około 700 łapek w górę i one dwa mają najwięcej odtworzeń. Fajnie by było, gdybyście mi w tym pomogli. Bardzo to docenię, ale tak czy siak dzięki. Tak jak wspominałem, każde komentarze czytam. W wielu rzeczach już mi tam pomogliście, zweryfikowałem niektóre rzeczy i mieliście rację, więc dzięki, że jesteście. Miłego dzionka, trzymajcie się, pa!